Dobra, masz mówić.
Czekaj, bo w pionie się nagrywa. Siemano, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj klasycznie na Necro, jesienną porą, z Tymonem, z kanału T7 on Dirt, za kamerą.
Siema.
No i co, dzisiaj w planach sesyjka na treningowie, jakieś mocne węgierki może się posypią, nie wiadomo jeszcze.
Okej.
Rozkopaliśmy ją, Tymon nabuzowany dzisiaj na coś mocnego, <laughs> także oglądajcie.
Dobra.
Dobra, to co, jakieś rozgrzewkowe bary? Lecimy. O Jezu! Ja pierdzielę, prawie się wywaliłem. Robię flipa. O! Ale wolno, o kurna. O ja pier. Znowu to samo.
Ła. Ale się zdziwiłem.
Ale czemu wysiadłeś? Czemu wysiadłeś? Dałoby radę tak szczerze. Ja pierdzielę, ale rower był wysoko, o kurna. Send it. Jest, mamy flipka. Jo! O! Kurwa. O! O, ten też! <laughs> No to co, flipa. Dobra. Pierwszy przełamany. Nie jest najgorzej, ale trzeba luźniej, luźniej trzeba. Leci Tymon z próbą flip X-upa. Ja już zakręciłem flip bara, nie jest najgorzej, ale lekki stresik był. Jedzie. Dawaj! Jo, kur... O kur...
O kurwa! Ale ła.
O stary!
Stary, bym ci powiedział, że przypierdoliłeś, ale...
Jaki lejcior!
Do góry, co?
Jak wysoko! A supportem, zobacz sobie.
Jest! Tak! Jest! Siedź! Let's go, udało się, widzowie. O, ale zajebiście. Widzowie, Dave analizuje, jakieś trzy próby dał. Tymon analizuje tutaj filmik swojego flip X-upa z glebą niestety.
Tak. Nic nie widać z tego teraz.
Ja odjechałem flip bara pierwszy raz. Jaram się. A Dave kmini! Co? <laughs> Robisz jeszcze raz?
No, tylko jakbyś mi nagrał z tamtego lądowania.
Z czwórki.
No, bo nic nie widać stąd.
Tam chichra. Po, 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 flip X. O, wow, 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 wow. Co to się podziało? Ładnie. Na razie próba flip olda. Let's go, z pierwszej. Co jest? Żartuję old schoola jednak. <laughs>
Cały?
No.
Mówiłem ci, że z X-upem, no.
Za wolno.
Przecież z X-upem jest łatwiej, gościu.
Okej. Okej.
Kur.
Jakiś komentarz co do tego?
Ja 6, 7.
Fuck.
Dobra, koniec, co? Odechciało się.
Nie. Jeszcze.
Fajnie było, tylko szkoda, że nie odjechałeś, no.
Muszę odjechać.
Ale odjechałeś już.
Nie, jeszcze jedna, Dave.
Do bara, no.
Nie, nie chowaj mnie, jeszcze raz nie nagraj.
Okej. Ale od razu?
Ta. Nie ma co. Dobra. Był flip oldzik. Teraz próbuję pierwszy raz flip X-upa. Zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy. Jadę! O! No i co, widzowie, udał się flip X-up, trochę kasztański. Mega mocno szarpnąłem, no ale jak na pierwszy raz. Ważne, że odjechane. Próba numer 2, luzy na starach są takie ogromne, że muszę to dokręcić zaraz. Jadę.
O! Dobra. Siadł w miarę w lądowanie.
Dokładnie. Trzy razy
Złamałeś?
Nie, nie, nie.
szybciej niż z bandy.
No nie?
No prawie był double, no kurde, ciekawe czy rower cały.
Idziesz na długą i wychodzisz tak samo.
Eee!
Szczerze, to Bielsko ma rację bytu jednak. Zmieniłem zdanie.
Jest git, nic się nie stało, tylko siekiera lekko skrzywiła. A tak to zajebiście.
Dobra.
Dobra widzowie, dzięki za oglądanie, to było na tyle dzisiaj. Mocne węgierki padły na Dave się rozpierdzielił. <laughs>
Tom Holland.
Nie czuję palucha.
Loki. Loki Tom Holland.
Dobra, subek, łapka w górę, elo.
Podbicie.
Podbić. Dawaj, Iwo.
Nie robię bara.
Iwo to kloc. Pociąg z Iwusiem. Ale się ładnie odsunęli. Oż kurde. Prawie gleba. Wiecie, ja nagrałem od tyłu.
Nie, ja Ja za tobą.
O, Maciek Dirt. No nie.
No tak, ja też nagrywam.
Bo ja robię. To Janek pierwszy musi.
Nie.
Presja dwóch kamer, o Jezu, to już w ogóle będzie strach.
No dawaj. To jedź.
No musisz pierwszy. Stop! O, no dziękuję, dziękuję, to dziękuję. Nie!
No.
Presja dwóch kamer, nie zrobiłem. No niestety.
No nie, ja już jadę za tobą.
Jeszcze raz trzeba.
No to niech ktoś odpali światełko.
Iwo!
Iwo próbuje suicide'a na czwórce. O Jezu! A, jeszcze... Ło! Tak coś czułem właśnie, tak coś czułem.
Co?
Tak coś czułem.
No kurde.
Co zawiodło, Iwo?
Nigdy w życiu mi tylnia noga nie spadła przy barspinie.
Ale...
Nigdy!
To jest znak, że nie umiesz bara.
Okej, może masz rację. Poprawiać tego bara czy nie?
Poprawiać, jak najbardziej. Cyk.
Kiedy mam jechać?
No jedź teraz. Dawać, jechać, jechać. Dawajcie. Największy pociąg na pump tracku, co tu się dzieje? Co jest? 50 osób, o i światło zgasło! O i gleby będą. O, idealnie. Co jest? Co tu się podziało, Iwo?
Co się dzieje?
Co się stało?
Nie, widzowie. Był największy pociąg w Polsce i zgasło na światło.
No, w środku przejazdu normalnie nic nie widać, zobaczcie.
Trzy osoby się wywaliły na pewno.
Tu jadę.
Jadą drugi pociąg. Nie przeklinać.
Dobra.
Iwo to prowadzi. Na grzyba! O kurna, ile ich tu jest. Jo!
To wolno jedziesz!
Iwo, wywiad jak było. Ładnie prowadziłeś.
Dzięki, widzowie. Jak za to nie zostawicie lajka,
Szacun dla ciebie, stary.
to ja nie wiem.
No, za to łapka w górę musi być. Wszystkie falki ziomek poleciał.
Łapka w górę, <laughs> subskrypcja i miły komentarz.
Ej, Janek, ty przede mną.
Jechać, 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 jechać.
Dobra, ja? No to przede mną. Dawaj, dawaj, dawaj!
<laughs> Ło, ale blisko wszyscy! I cyk! Gdzie? Ło! Prawie gleba. Ale młyn!
Mały Iwo przesiadł się na BMX-a. <laughs> Pokaż, co potrafisz. Dawaj fejki na freaku. Pull up bar. I teraz jeszcze fejka. Ej, co jest? Co jest? Gleba.
Smakują, dłużej starczają.
Co robisz? O, Sigma nawet nic nie mówi.
Nie, sprzedałem, kurwa. Kupiłem za 5 dych, sprzedałem za 8.
No i co, widzowie, tym stylem <laughs> kończymy ten odcinek. Pozdrawiam was, Miłek.
Pozdrawiam.
Co to ma 9 watów?